Już tu są. Już tu są. Co tu się kurwa dzieje? Szczerze? To jest jakiś shit. Jest kurwa ciepło. Kurwa takie kampienie tu. To jest zły pomysł. Dawaj.
Gdzie mamy tego respa?
Wiesz co, nie wiem.
Tak, tak, gdzie do respa?
Res jest tam. W tamtym kierunku.
W prawo i do tyłu jeszcze, tak?
Proszę?
Do tyłu jeszcze tam, tak?
Tam, czekaj. Tam gdzieś wisi plecak.
Dobra, bunkier gra?
Nie.
Bunkier gra?
Tu będzie close combat. Kurwa.
Chujowo będzie z bliska dostać po twarzy. Jestem odkryty z lewej flanki, więc jak mnie ktoś zajdzie, to nara. Znowu będzie pewnie obchodził dookoła. A jak wiemy, ja też bym tak zrobił.
No, to idę.
To weź zajmij tu jakąś, jakąś lokację.
To idę się przejdę. No.
I kiedyś pojedziemy.
Ta obrona jest zorganizowana po chuju.
Jest kochany plecaczek.
O!
Cały!
O! Walą z lewej. O kurwa, ale groch lata. Jest.
Ja się na tego respa którędy?
Zero komunikacji, kurwa. Pierdolone kamperstwo.
Coś mi ujebało w rękę. Kurwa. Dobra, jest hit. Changing. What the fuck? Kurwa. No chodź. Nie da się ukryć. Stąd. Tu.
Nie ma co, uważaj na tę dziurę tutaj, to jest potworna.
To wiem. Wiem, wiem.
Dobra, pytanie, jak on się tu dostał, jak tu nas było trzech?
Dobra, panowie, chyba że zbiórka w bunkrze. To dostał. To dostał zbiórka w bunkrze.
Uważajcie tylko, bo tu jest pełno dziur. Bez latarek mi tu nie wchodźcie.
No, nie, nie, ja tutaj zauważałem.
Nie wchodź, tam jest pełno dziur.
Dobra, gdzie jest respawn?
Teraz za schodami już są dziury.
Tam jest plecak.
Ja wiem, bo tam są kanały zawiarywane.
Tak, ale właśnie
Są.
Ja to zwiedzałem parę lat temu, to jeszcze były te dziury pozamykane tutaj.
rozmawiałem, żeby go kurwa przenieść.
Dobra, idziemy na bunkier? Trzymamy się razem, czy chcesz iść sam tam bezpośrednio na bunkier?
Co?
Trzymamy się... O, gdzieś sypią. Dawaj, dawaj, chowaj się.
O. Pierdolone kamperstwo. A nie to chwilę. O kur... Zostałem po plecach. Najgłupszy system obrony, jaki widziałem. Wystaje ci szmata z kieszeni. Halo. Szmata ci z kieszeni wystaje, widać cię.
Jest tam chujek. A, dostał.
Gdzie widziałeś? Tu w tych krzakach?
Ale dostał. Tam był w multicamie koleś.
Ale nie, tu bliżej jest. Tu w tych pierwszych takich krzakach gęstszych, gęściejszych, jak jest z dziesięć metrów.
Po lewej czy po prawej?
Tu prosto jak do ciebie te teraz, nie, tak jak patrzysz. Tu pierwszy gęsty krzak.
Aha.
Za tymi leszczynami. Tu się schowa taki jeden.
Widzisz go?
No wiem jak tu wszedł tam, tylko nie wiem, czy tam jakiś dołek jest czy coś. Już nie zdążyłem go.
Okej.
Ale tak się powiem, że nie byłem pewny, czy to był kurwa nasz, czy był ich.
Ja pójdę na lewo i spróbuję tamtędy obejść, chyba że się wpierdolę tam na jak.
Jeśli tamtędy to nie masz chyba co, bo tam, tam poszli. To może tu w tę stronę ja pójdę. Jest co? Uważaj, bo ja idę w prawo.
O! Dostałem!
Dobra, dostał, dostał. O, pięknie. Bardzo dobrze. Gratulacje.
Najbardziej bzdurna obrona, jaką widziałem. Albo w jakiej chciałbym brać udział. Pokaż się.